Giełda to miejsce, gdzie na inwestora czeka cała masa niebezpieczeństw, a najmniejsze potknięcie słono kosztuje. Paradoksalnie największym zagrożeniem dla naszego kapitału potrafimy być my sami. Z tej strony Rafał Leszek, StockWatch kropka p l. Zapraszam serdecznie na film dotyczący mentalnych pułapek inwestora. Koncepcja księgowania mentalnego, nazywana również umysłowego, powstała w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Jej twórcą jest amerykański ekonomista Richard Thaler. Autor teorii zauważył, że podobnie do zwykłego księgowania finansowego, jakie jest prowadzone w każdym przedsiębiorstwie, również w umyśle człowieka informacje o dochodach i wydatkach są przypisywane do osobnych kont mentalnych, co powoduje, że ludzie unikają ich wymiennego traktowania. Mentalna rejestracja przychodów i wydatków potrafi prowadzić do zaskakujących wyborów. Przykładowo, pieniądze otrzymane nieoczekiwanie, czyli spadek czy wygrana na loterii, wydajemy znacznie łatwiej niż te zdobyte ciężką pracą. Co więcej, dochody zdobyte w sposób nieuczciwy dla większości osób wiążą się z dyskomfortem psychicznym. Tak więc te same pieniądze ludzka psychika wartościuje w zależności od sposobu ich zdobycia. Zyski, które pojawiają się z inwestycji, wprawiają w lepszy nastrój, samozadowolenie, a nawet podbudowują ego. Do tego mamy tendencję do rozdzielania zysków. Nagła seria wygranych w grze losowej czy kilka z rzędu udanych transakcji zmienia postrzeganie otoczenia przez inwestora. Można to nazwać syndromem Boga, czy też zwyczajnie nadmierną pewnością siebie spowodowaną wyrzutem endorfin po nieoczekiwanym sukcesie. Zarobione w szybki sposób pieniądze znacznie chętniej też ryzykujemy. Szczególnie dotkliwie odczuwają brak kontroli nad ryzykiem traderzy posługujący się wysokimi dźwigniami, gdzie po serii zysków przychodzi jedna wielka strata zerująca rachunek. Jedną z podstawowych charakterystyk mentalnego wartościowania rozmaitych transakcji finansowych jest to, że bardzo mocno oddzielamy zyski od strat. Mechanizm odczuwania zysku i straty ilustruje poniższy wykres stworzony na bazie teorii perspektywy autorstwa dwóch amerykańskich psychologów Amosa Tversky'ego i Daniela Kahnemana. Zgodnie z tą teorią ludzie, oceniając dowolną transakcję, przyjmują zawsze jakiś punkt odniesienia, względem którego dokonują własnych ocen. To właśnie punkt odniesienia sprawia, czy coś jest przez nas odbierane jako zysk, czy jako strata. A ludzka psychika zazwyczaj nie znosi strat. Jest to mechanizm obronny mający na celu w długim terminie ochronę naszych zasobów. Niestety straty są elementarną częścią procesu inwestowania na rynkach. Jeśli ktoś ich jeszcze dotąd nie odniósł, to w przyszłości i tak będzie musiał odrobić tę lekcję. Czarna seria stratnych pozycji potrafi pogorszyć samopoczucie, ocenę własnych umiejętności, a nawet zmienić na negatywne postrzeganie sytuacji rynkowej. Mentalne księgowanie powoduje sumowanie strat, co często może być zwodnicze, zarówno w przypadku ich deprecjonowania, jak i popadania w skrajny pesymizm. Co więcej, według Thalera straty odczuwamy psychicznie znacznie intensywniej niż zyski. Zarabiając na inwestycji tysiąc złotych, a następnie je tracąc, nie powracamy mentalnie do stanu wyjścia, mimo iż finansowo tak jest. Tylko odczuwamy ból po stracie.
Inwestor, który stracił na jednej inwestycji w przyszłości, widząc wzrost kursu swojego waloru, zamiast cierpliwie prowadzić nadal pozycję i ograniczyć ryzyko, podniesienie zlecenia obronnego, realizacja części zysków, będzie zamykał całą pozycję, ciesząc się z małego zysku. Najczęściej oczywiście kurs rośnie nadal i widząc to, mentalnie inwestor znów odczuwa dyskomfort. Mimo udanej transakcji czuje się przegrany, bo mógł przecież zarobić znacznie więcej. Wirtualne zyski najczęściej też ludzka psychika księguje już jako pewne. Uznajemy, że są nasze. Ba, nawet niektórzy planują, na co je wydadzą. Okazuje się, że zarówno duże straty, jak i zyski po przekroczeniu pewnych wartości znacznie, znacznie mniej wpływają na psychikę niż we wczesnym stadium. Bardzo często taki mechanizm jest widoczny u osób, które straciły bardzo dużo na konkretnym walorze. Pojawia się myślenie, kiedyś odbiję, sprzedam, gdy wyjdę na zero i tym podobne destruktywne w długim terminie zachowania. Najczęściej oczywiście kurs nie odbija, a w skrajnych wypadkach taka osoba pozostaje z na przykład akcjami, których już nie można sprzedać, bo na przykład zawieszono nimi obrót, bądź też strata jest tak duża, że nierealnym jest, aby odbicie wiele zmieniło. Wpływ na takie postrzeganie ma też fakt, iż dyskomfort nawet przy małych stratach jest znacznie większy niż powinien z logicznego punktu widzenia. Gdy kwotowo i procentowo strata jest mała, można ją opanować, trudno się przyznać do błędu, a to właśnie wtedy sytuacja jest najłatwiejsza jeszcze do opanowania. Psychika płata figle również łącząc straty z zyskami. Okazuje się, że inwestor odczuwa większą satysfakcję z poniesienia większej straty i mniejszego zysku niż z jednej łącznej straty będącej różnicą między większą stratą i mniejszym zyskiem. Prawdopodobnie w tym mechanizmie zasadza się popularne wśród wielu osób na rynku giełdowym uśrednianie w dół. Kupując kolejne sztuki spadającego waloru nie tylko liczą na odbicie i wyjście na zero po nowej, niższej średniej cenie, ale gdy odbicie faktycznie przychodzi, odczuwają ulgę z zysku na nowej, niżej kupionej pozycji, pomimo sumarycznie zazwyczaj nadal ponoszonej straty. Takie działanie to jest uśrednianie w dół, nazywane też działaniem rynkowych amatorów na rynkach trendowych pokroju akcji, indeksów czy surowców, najczęściej kończy się bardzo źle, bo tylko zwiększaniem kwotowo, kwotowo strat w walce z przeciwnym trendem. Jest to również działanie pozbawione logiki, gdyż bazując na negatywnym doświadczeniu, czyli stracie, należałoby wystrzegać się takiego waloru, a nie inwestować w niego kolejne środki. Uśrednianie w dół w połączeniu ze znieczuleniem, jakie powoduje wysoki poziom straty opisany wcześniej, potrafi być zabójczą mieszanką dla portfela. Klasycznym przykładem jest strategia uśredniania w bessie. Zakładając, że trafienie w dołek jest bardzo trudne, takie działanie wydaje się prawidłowe, szczególnie na indeksie, który nie może zbankrutować. Niestety, jeśli trend będzie wystarczająco mocny, jak na przykład ten w czasie bessy w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiątym, potencjalny inwestor odrobienia zysków może zwyczajnie nie doczekać, bo wcześniej zabraknie mu kapitału.
Uśredniając w dół, jeśli cena waloru dalej spada, strata powiększa się znacznie szybciej, proporcjonalnie do powiększonej pozycji, a odrobić je znacznie trudniej. Dobrze obrazuje tą matematyczną zależność poniższa tabela. A tutaj przykład z rynku japońskiego. Bessa rozpoczęta na początku lat dziewięćdziesiątych swój dołek znalazła dopiero w dwa tysiące trzecim roku, który jeszcze raz był pogłębiony w dwa tysiące dziewiątym. Z tego powodu też wszelkiego rodzaju systemy oparte na martingale, czyli strategii polegającej na podwajaniu stawki po każdej przegranej, także pierwsza wygrana pokrywa wszystkie straty i daje wygraną równą pierwotnej stawce, które są bliskie właśnie uśrednianiu w dół, najczęściej prowadzą do dotkliwych strat, mimo potencjalnie prawidłowych założeń w teorii. Wielokrotnie powtarzaną sentencją dla niedoświadczonych inwestorów jest nauka na demo, czyli demonstracyjnym rachunku inwestycyjnym. O ile rzeczywiście dzięki testowi platformy inwestycyjnej przy użyciu wirtualnych pieniędzy możemy nauczyć się jej obsługi i generalnego działania rynku, to na dłuższą metę taka nauka może mieć destrukcyjne skutki. W przeciwieństwie do realnego rynku, na platformach demo najczęściej nie występują tak zwane poślizgi cenowe, czyli slippage. Z reguły też do wirtualnych pieniędzy podchodzi się znacznie mniej poważnie, co w przyszłości może zaowocować wyrobieniem błędnych nawyków, takich jak na przykład wspomniane uśrednianie w dół. Również testowanie strategii na wirtualnym rynku, na przykład tylko w cenach zamknięcia z pominięciem realnych wolumenów i spreadów ofertowych, które znacznie mogą obniżyć rentowność pozycji, czy też bez rynkowych prowizji pośredników, to droga donikąd. Tak przeprowadzone backtesty, czy też symulacja mogą prowadzić do kompletnie mylnych wniosków odnośnie stosowanej strategii. Wbrew pozorom wpływ nawet niskich kosztów transakcyjnych może mieć kolosalne znaczenie w długim terminie. Jak czytamy w liście do akcjonariuszy Berkshire Hathaway z dwa tysiące dziewiętnastego, inwestycja w pasywny fundusz indeksowy oparty o S and P pięćset dałaby w ciągu siedemdziesięciu siedmiu lat stopę zwrotu na poziomie pięciu tysięcy dwustu osiemdziesięciu ośmiu procent, jednak uwzględnienie corocznej jednoprocentowej prowizji w tak długim terminie miałoby ogromne znaczenie dla końcowego wyniku. Jak precyzuje Warren Buffett, amerykański inwestor giełdowy powszechnie uważany za jednego z najlepszych na świecie, gdyby pieniądze były zarządzane przez instytucję, która płaciłaby tylko jeden procent aktywów rocznie różnym pomocnikom, takim jak menedżerowie inwestycyjni i konsultanci, jej zysk zostałby zredukowany o połowę. Spadek zysku o połowę tylko z tytułu prowizji doskonale obrazuje, jak dalekie mogą być wirtualne wyniki inwestycyjne od tych osiągniętych na prawdziwym rynku przy użyciu realnych pieniędzy. Oczywiście podstawową kwestią, aby nie popełniać wyżej wymienionych błędów, jest świadomość ich istnienia. Samo wystrzeganie się mentalnego księgowania czy też korzystania z niedziałających teorii to często zbyt mało. Najlepszym rozwiązaniem dla inwestora, który chce uniknąć wspomnianych błędów, jest skrupulatne prowadzenie własnego dziennika inwestycyjnego. Zapis każdej dokonanej transakcji Kupna i sprzedaży razem z towarzyszącymi odczuciami, czy też analizą walorów w momencie kupna, jak i później sprzedaży po czasie mogą być doskonałą lekcją rynku. Samo zapisywanie dokonywanych ruchów za pomocą arkusza kalkulacyjnego, czy też wyspecjalizowanych do tego celu aplikacji to jednak za mało. Kluczową kwestią jest regularna analiza swoich poczynań na rynku. Dobrym okresem na analizę wyników inwestycyjnych, jak i własnej strategii jest pełny rok kalendarzowy. Stosując jednak określone pomysły, warto co kwartał czy też półrocze sprawdzać, czy przypadkiem nie łamiemy założeń obmyślonego wcześniej planu. Dobra analiza dziennika transakcyjnego, oprócz odkrycia nagiej prawdy o naszych inwestycjach, które często okazują się trochę inne niż zaksięgowaliśmy je mentalnie, może pomóc w identyfikacji potencjalnych problemów w stosownej strategii inwestycyjnej. Analiza taka powinna zawierać uszeregowane wedle stóp zwrotu transakcje ze szczególnym zwróceniem uwagi na te najlepsze i najgorsze. W ten sposób łatwo jest znaleźć przyczyny takiego, a nie innego wyniku inwestycyjnego na koniec roku. Warto również zwrócić uwagę na stosunek zyskownych pozycji do stratnych, zarówno ilościowy, czyli potocznie skuteczność, jak i jakościowy, czyli czy nasze zyski średnio są wyższe od średnich strat. Analiza długości trzymania pozycji może też ujawnić na przykład overtrading, czyli zbyt częste transakcje, jak i zgubny wpływ prowizji na nasze zyski. Na koniec istotnym czynnikiem, szczególnie dla inwestorów o słabszych nerwach, jest maksymalne obsunięcie kapitału, czyli drawdown. Jeśli jest ono wysokie, co może wynikać ze zmienności walorów portfelu, jak i samej strategii, warto się zastanowić nad modyfikacjami założeń strategii. Podsumowując, wysiłek włożony w stworzenie dziennika transakcji, a następnie jego analizę, na przykład pod koniec roku w długim terminie potrafi sowicie odpłacić, gdyż możemy zidentyfikować popełnione błędy. Co więcej, taka analiza pozwala również na zrozumienie strategii, którą się posługujemy i tym, jak zachowuje się ona w konkretnych warunkach rynkowych. Jest to więc wiedza, do której dochodzimy sami, a często bywa znacznie bardziej przydatna niż ta wykładana na niejednym drogim szkoleniu. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za to, że jesteście z nami. Pamiętajcie o polubieniu materiału, jeżeli był dla Was wartościowy i zachęcam do subskrypcji kanału po więcej treści takiej jak ten.